O, już się zaczyna. Jo, siemanko, z tej strony Gorgi, ja dzisiaj nagrałem odcineczek na YouTube. Sorry, że tak późno, no. Byłem we Włoszech niestety, ale jak wróciłem, mi się nie chciało. Zmęczony, chrapać mi się chciało, więc co ja poradzę? Grać mi się chciało akurat, więc... No, przepraszam bardzo, bardzo. Tutaj wiem, bo 3000 puszek. Wow. No, w ogóle jest nowy event i oto 30 Brawl Blocksów i 3 te Brawl Blocks. A. Czemu akurat w takim momencie muszę pisać, w którym nagrywam odcinek? Nie wiem, czy to dobra mapa na bo nie patrzyłem, ale na pewno będzie zła. Wiedziałem. No w sumie ta jest dobra. Ale nie, będę musiał robić kile, no. Oje. Nie, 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 nie we mnie. Ja mam takie nieszczęście właśnie na tej mapie zawsze to we mnie namierza. Akurat nie wiem. Akurat we mnie. Akurat we mnie. <sighs> Oj, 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 oj. A, zapomniałem. Dziewiąte, więc aj, aj, aj. To mapy nienawidzę. Na serio. Nienawidzę. Więc, no nienawidzę, nienawidzę, nienawidzę. Dobra, więc nie wiem, zagramy se może. Dobry jest ten. Tak będę podjeżdżał ludzi. Hadziank, hadziank i podjeżdżanką normalnie. Gościu nie wie, co się dzieje. Panie. Dobra. Piper. Zaspa. Więc to jest zły. Proszę. No nie, co ja zrobiłem? Jest. Dobra, ult nabity. Czy mnie leczy? Tam jest zdanie jakieś, nie wiem, nie pytajcie. Siu! O nie, on ma dwa. Sobie mogłem użyć. Nie, jeśli by się aż takiego nie stało. O, ale plus 3! Tylko że ktoś tam w oddali mógł zginąć, żebym dostał już tego tokena. Nie wiem, jak to nazwać. Żetona tego wielkiego, za co dostaje się czwarte miejsce, to wtedy dostajesz tego wielkiego tokena. Czy jak to tam? Wiesz, że masz te big box. O, ale to że to... No nie, no nie zaspał, ale on zaśpał. No nie. Zaśpał, zaśpał, on zaśpał. No atakuj. Okej, okej, nie atakuj, nie? Dobra, dobra, ja... Wkopałem się w totalnie. Nie pytajcie mnie, co ja zrobiłem nawet. Nie patrz na te minus 2 pucharki. Nawet nie patrzcie, nie próbujcie. Dobra. Cześć. A, głupi jestem.
Ech. O, i 10 gierek na marne. Dobra, mam nadzieję, że nie. A, jak zwykle nic, ale chociaż wynagrodzenie z gemami. No. Chciałem sprawdzić, co to jest. Gwiezdny żeton to był teraz akurat teraz mi się przypomniało. Proszę, Dynamike, Dynamike, idź do mnie. Dzięki, jesteś najlepszy. Wiesz co? Jesteś najlepszy. Dynamike jest, przyznam się, że... Uja, dobra, nara. Ja tego nie było. Akurat tak, akurat tak. My! Wygrałem. Sobie mogę ulta użyć. Ale nie ryzykuję. Nie, star token. O, token. Po prostu, no mówiłem na to token. Nie, no nie. Ja chciałem zobaczyć, nie wiem. O, ja pier... Głupi jestem. Dobra, w następnym odcinku... Nie, zbieramy do stówy tego i do chociaż max... No, Kali. Nie. W ogóle dołączajcie jeszcze tak jakby... Tak jakby po prostu dołączajcie do mojego klubu. Mike. A, czyli ten... Do mojego klubu nazywa się Pandziulki 53 tysiące puszek, 853 807 puszek. No, na razie najlepszy jest Russell 2.18. Na tego tu nie patrzcie. O. Pandziula jestem siódmy, niestety chyba mało pucharów, ale wiem, kogo przegoniłem. Czekaj. Stalową brodego. On ma brodę stalową. Nie, serio, ja chciałem... Mówię, wiem, ja niespecjalnie, ja nawet pomyślałem, że może... Może tak się... Ale nie, ile to trwa? Jeden dzień. Nie, zbieramy następnego do tego. Dobra. A, mam nadzieję, że uzbieram te 17. 17. Bardzo bym chciał... No, przetestujemy sobie go, bo jak chcę, to się chce. Patrzcie, jaki piękny. Polecam kupić. Idziemy, idziemy, idziemy i pyk, pyk, pyk. No te łapki fajne. Nie wiem, czy zwróciliście, jak przetestowaliście może go, że on ma takie fajne łapki. Taki dźwięk jest taki, i tutaj ma takie, o, takie, wiecie. Teraz wam pokażę. Takie krople potu. Takie tutaj, a i takie. Tutaj mu plasterek wisi. Tutaj nie widziałem jeszcze? No nie.
Jeszcze taki, no wiecie, no nie wiem, jak to zrobić, powiedzieć, ale takie a i tu, tu, tu. Hop, hop, hop. No bardzo fajny, polecam, polecam. L Brown. Jeden z lepszych skinów w tym sklepie. Oprócz Pandy. Nity Koala też jest fajna. Tylko moim zdaniem to jakby powinno mieć bardziej wodne takie uderzenie, bo powinno to gasić <laughs> Australię. Inny koala. A, no niestety, no. <sighs> Nie, Bigor. Miałeś 33, no jakbyś miał 100 skrzynek i chciałeś pokazać na odcinek i przypadkowo, nie wiem, twój kolega lub ty otworzyłeś jedną skrzynkę. Właśnie to jest najgorsze. A ty kompletnie straciłeś wszystkie, nie wiem, tokeny tutaj macie takie, to tam gdzie jest not play, takie rzeczy, że za wygraną dostajecie tyle. I na przykład tyle wszystko, więc musicie, nie wiem, upgrade'ować rangę waszą postaci, wiecie, tak jakby, nie wiem, jak to mówić, o, to, level taki, ala, wiecie, musicie upgrade'ować. No, ach. Musicie wszystko upgrade'ować itp., żeby zrobić te 100. Więc musicie mieć 10 albo zupgrade'ować 10 postaci. Ci. A, no chyba, że macie te ulepszator, no to 5. Albo po prostu tam, nie wiem, twój level przy okazji zrobić będzie 9 postaci, ten level postaci, wiecie. 9 friendsów. O, many. Dobra, zagram se bardzo fajny hot zone. Bardzo lubię, w szczególności. O, i na Shelly wbiłem 20 rangę. Więc spoko. Więc tak jakby. No, czuję się jak zacięta płyta, więc. Przepraszam was za to, za te więc. No, ale po prostu tak jakby chcę wbić tak jakby na Shelly? Nie. No nie, nie, nie idź. Nienawidzę tego. Nienawidzę Jessie na tym trybie. Ach, nienawidzę. Dobra, ty tam, bo ja ci pomogę, bo wiem, jak z czym się porygasz. Kasz. No dawaj, podjeżdżaj mnie. A, nyk, nyk, nyk. No dawaj, ucieknij, ucieknij. Chodźmy na chwilkę. Okej, o, zaraz mnie zaatakuje. Zapomniałem, że Shelly odbija. No mówię wam, podejdzie do was, nie wiem, wasz kolega, który właśnie. No proszę, no.
Skąd on się tu pojawił? A, bo Leon znika. Akurat wtedy, kiedy nie nagrywam odcinka, <sighs> nie przegrywam, tylko proszę, wygrajmy. Albo to może mój skill się odzywa, albo po prostu mamy za dobrych graczy na taką rangę. O ja, no i Leon. Nie wiem, czemu wszyscy się praktycznie nazywają tu pro. Wiesz co, nie chcę używać ulta, ale muszę. Znaczy nie muszę, ale... Dobra, proszę, chodź, zgin. Zgiń od tego. Podwójne punkty. Mam szansę. Tylko nie rób tego. Jest, zrób to. Zrób to. Proszę, ty tam... Tego. No, no nie, proszę. Nie, nie uda nam się. Oni dostają punkty, a my dostajemy punkty. W sumie. Ej, proszę, trzymaj ich tak długo. Trzymaj długo. Nie, nie. Nie, jakby jeszcze tak podtrzymaliśmy, żeby oni nie dostawali punktów, oni nas kompletnie nie widzieli, to byśmy... Może... A, już nie ma 20, pewnie ma 19. Znaczy to jak na serio ma 20, bo fajnie było. No więc... Załamałem się. Po tej skrzynce. A. No i to ja planuję bić na Nitę, bo właśnie widzicie pięknego skinka. Już mówię wam, którego zabrałem. Hyper Bear, czyli na przykład pijany niedźwiedź, który tak atakuje was. Wy macie na przykład, myślicie, ha, Nita nie ma Star Powera, pokonam go na luzie, podchodzicie on, a Nita ma, nie wiem, z 5000 pier milionów par cubesów i ginie. Dobra, więc zagrałem sobie Nitą. Sorry, że tak dzisiaj bardziej gadatliwy odcinek, ale będzie trwał chyba 15 minut. O jest, nie, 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 proszę, Brock, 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 nie uciekaj. Jest, macie, macie. Dawaj, dawaj na niego. Dobra, myk, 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 myk. Okej. Nie, nie, gościu, idź tam. Idź tam. O nie, na gościu. No i nie pokonasz go. Dobra, pokonasz, ale nie tak, tak ciężko by było. O nie, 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 najgorzej, najgorzej. Trafi mnie raz, chociaż choćby. Chodź.
Okej, okej, okej. Nie, nie, jeszcze bij. Który trafi... Nie. Dlaczego on mnie bije? Przegram to. Wiedziałem. Wiedziałem, że to przegram. Wiedziałem. Dobra, na serio to nie wiedziałem, ale jak już podeszła do mnie, to wiedziałem. <laughs> Więc następny nasz cel jest... Tik. Przepraszam, przepraszam. Tik. To powinno być tak Tik. Ale potem jest Megabox, a potem 8-bit, a potem Megabox, a potem Emz, którą bardziej lubię od wszystkich zadymiarzy, oprócz Nity, bo Nita jest lepsza. Oczywiście, bo padziurka, padziurka. No, gadu, gadu, a te skrzynki same się nie otworzą. I co prank bro. No je, czemu ja to zrobiłem? Dobra, ludzie, zgadujemy. Piszcie w komentarzach, w jakiej minucie, to jakby, które miejsce znajmę i w jakiej minucie to się dowiedzieliście. A przypnę wam wtedy serduszko. Oczywiście na tym, nie na wcześniejszym. No nie. Dobra, nie, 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 bo ja zgaduję, nie wiem. Trzecim? Na drugim zginę. Zginę na drugim. Choć podjeżdżam typa. O ja. Myk, myk, myk. Myk. Dobra, i to się nazywa. Tutaj był jeszcze. Nie, tam. Nie, tu. To. Tu. Akurat we mnie, co nie? Akurat we mnie. O, dzięki, gościu. Polubię cię. No nie, no, dobra. Myk. Wiesz co? O ja. Nie. Ale gościu ma chyba taką samą moc jak ja. Oj, gościu. Właśnie nie wiem, czy to przetrwasz. O ja! Nie, proszę. Mam lagi, a to we mnie będzie jeszcze celować. Dlaczego mi to nie strzelało? Powiedziałem na trzecim, a potem zmieniłem na drugie. O ja. Jak wy powiedzieliście na trzecim, to jesteście props. Ale jeśli powiedzieliście po czasie, to nie. Nie, nie.
Przepraszam, że jestem taki ziewający, ale to jest żuk. Nie powiem wam godzinę. No dobra, pokażę. Macie tutaj piękną godzinę, tam gdzie, tam tutaj w lewym górnym rogu, 22:38. O tej oczywiście godzinie to nagrywam. No więc to w tym materiale było na tyle. No to ja się, znaczy papatki, żartuję, prankuję was oczywiście. Ostatnia gra to będzie Siege. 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 Ciekawe, co to znaczy, pewnie walka robotów. Nie, nie wiem jak to tam. O! Kolegę mamy tam. Więc idziemy, idziemy, idziemy. Majny, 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 majny. No dawaj, ja cię zabiję. A... Serio? Myk, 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 myk. Fajnie, bo my... O, i to będzie ta wygrana runda pierwsza. Legendarna. Dobra. No nie, no oddał, oddał. Dobra, to się robi tak. Strzelajcie, czemu nie robicie tego? Dobra, to się nazywa YOLO, bo przecież kilka strzałów i ginią. Ale znaczy o to mi chodzi, że ich to wieżyczka, nawet jeśli oni puszczą pierwsi. O, jest, jest, dobra. Ja zbiorę, ale i tak wiem, że zginął. To mi. A w sumie nabiję ulta jeszcze. To mi. Wiedziałem, wiedziałem. Ja tutaj, o dzięki, dzięki gościu, bo ja mam taki plan. Tajny plan. Nie, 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 proszę. Idź tam, idź tam. No nie, czemu ty to robisz? Dobra. Proszę, rób to. No nie, 6. Co? Dobra, to jest katastrofa. Nie. Nie wytrzymam. No nie, dlaczego? To przez to pewnie, że... No. Za bardzo miśka upasłem. Ej, no to dobra. Tym materiałem kończymy oczywiście, w tym momencie kończymy ten przecudowny odcineczek żywy, śpiący. No to więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, żeby nie przegapić innych filmów, zostawcie subskrypcję. Obok jest taki fajny dzwoneczek, w którym klikniecie i nie przegapicie moich kolejnych filmów. Oraz łapka w górę mi się przyda, żeby było spoko, żeby wiedział, że wam się spodobało.
No. Więc sayonara! I cześć!